5 razy 7 równa się 35. 5 razy 4 równa się 20. Choć wakacje już się skończyły, dzięki słońcu dzień jest miły. Ile jest 2 razy 7? Wskaż jabłko z prawidłowym wynikiem.
Doskonale!
Ile jest 2 razy 9? Wskaż jabłko z prawidłowym wynikiem.
Bardzo dobrze.
Ile jest 10 razy 9? Wskaż na płocie prawidłowy wynik.
Doskonale!